Przypuszczam, że pan prezydent Belwederski Duda, kiedy zapala kolejną chanukową świecę,
Codziennie jedną.
tak, przypuszczam, że nie wie, jak brzmią słowa modlitwy, którą wymawia rabin, który całej tej uroczystości przewodzi. Ja się doczytałem i nie powtórzę po hebrajsku, bo to wymagałoby dłuższych autokorepetycji. Natomiast zapamiętałem kilka zdań, które w wolnym przekładzie z angielskiego brzmią: dziękujemy Ci, Panie Boże, bo to jest modlitwa dziękczynna. Rabin wygłasza nad tymi świecami modlitwę dziękczynną. Dziękujemy Ci, Panie Boże, że oddałeś wielu w ręce nielicznych. Dziękujemy Ci, Panie Boże, że oddałeś niekoszernych w ręce koszernych. Tak? Brudnych, grzesznych w ręce czystych. Dziękujemy Ci, dobry Panie Boże, za to, że oddałeś swawolnych bezbożników w ręce wiernych studentów Twojej Tory.